O, tu będą luty kozackie. Oho, tylko uwaga, tu sperma jest rozłożona. Także pluł duży.
Ja mam go na 5 strzałów, dajcie mi.
Ty uważaj na gości lepiej. O!
Górnik!
Tak.
Za szybą, za szybą.
Jest w budynku, ta.
Chłopaki, wy poszliście na środek mapy?
Tak.
Ta.
Greens Prospect. Jesteśmy.
Weźcie strzel do góry. Czekajcie. Wy na schodach byliście przed chwilą?
Tak.
No ta.
A na helipadzie ktoś do mnie napierdala teraz
Ja jestem, tak, na
Tak.
do budynku?
helipadzie.
<laughs> To siema.
No to nieźle. Siema, Saju.
To co, lecimy quadro, kurwa?
Ale jaje.
<laughs>
Patrz, zobacz. Patrz, jakie fajne, patrz. <laughs>
Wow, stary, jak w Siege'u. Duet z młodym. No Green Prospect to największe walenie, największe luty. Duże ryzyko spotkania jaja tam jest.
Ja bym obiegł naokoło.
Dobra, to wychodźmy tak, jak przyszliśmy. Zatrzymajmy się razem, kurwa, nie odbiegaj. Ci trzy karabiny w dupę wsadzą.
Boże, jaki tu jest lód.
Wypierdalaj stamtąd, wyszliśmy już.
Chcę jakoś stąd wyjść, ale tak jakby nie mogę znaleźć wyjścia. A dobra, znalazłem.
Bo się patrzysz na skrzynki. Oła, dostałem! Blisko przed nami.
Snajper dostał dwa razy.
Daleko?
Trzymajcie się, siusiory.
Blisko, tutaj.
Daj mu prikurić, ja pojdu.
Dwóch jest, jeden flankuje.
Którędy?
Na tym może być.
Tak?
Biegnie.
Tak jakby za płotem biegli.
Rozjebany chyba jeden? Nie jestem pewny.
No to se przeskoczyłem, kurwa.
Za kontenerami był.
Widzę snajper.
Dostałem od niego.
Jest drugi na blisko, jeszcze dwóch jest żywych. Leczę się.
Meduję się.
Snajper do prawej. Za kontenerami.
Jak daleko? Jak mi dasz marker, to rzucę mu granat.
Blisko, od razu za kontenerami.
Okej. Rzuciłem granat dymowy, ja.
High ground wszedłem.
Zabity tu jest.
Jestem na tobą.
Ła snajper skrajnie z lewej do mnie strzela.
Mówię, no.
Snajper, tam z lewej.
Krękow, zabiłeś tego snajpera tutaj.
Dobrze, no to dobrze.
Ała, dostałem od niego, kurwa.
Widzę, gdzie jest.
Idę go spuszować.
Tam jest. Dostał hita.
Dostał dwa heady. Jeszcze żyje. Co?
Dwóch ich jest, dwóch ich jest.
Żyje. Między murem strzela w takiej szparze, na pingu moim.
Leczę się.
Na moim pingu po głowie.
Dobra, puszuję.
Dostał heada na pingu. Chyba umarł.
Ale oni muszą być mocarni, że to przeżywają.
Chyba umarł tu na pingu, trzeba go sprawdzić.
Nie, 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 biegnie koleś od lewej od twojego markera. Dostał heada.
Zabici. Nie, co? Jak oni żyją jeszcze? Nie żyje, no co?
Zabity, zabity. Fioletowy pancerz!
Na końcu mostu jest!
Zabiłem go,
Na końcu mostu jest jeden.
Zabiłem kolejnego!
O kurwa, w oddali.
Jezu, jeszcze jeden jest! Gdzie zginąłem? Był jeszcze jeden wrogu pol... Co?
To są dwie ekipy, stary.
Czemu nie najlepszej?
Zresztą masz kurwa za milion najlepszą broń, co na hita zabija.
No a to snajperka. To snajperka, to wiesz. Z normalnych, mówię, bronów.
Kurwa, no nie da się tu przejść.
To musisz wskoczyć na ten zewnętrzny płot. Tak, żeby nie spaść na dół. To jest dobrze.
Nie mogę iść do przodu. Nie mogę iść do przodu.
Aha.
Zrzuca mnie.
Dobra, no to musisz wbiec na siłę do prawej.
Mówiłem, że już
Tam nie będzie na ciebie bicia z mostu. Tylko może być tam gość, nie? Uważaj. Tu był, jak mnie zabił. No i jak widać, to dalej był śmieć.
łatwo.
Ten stary, ten po lewej stronie mostu, za kratami, miał fiolety. Widziałem, jak się wysypał na fioletowo. Także pancerz od razu na siebie na podmiankę, nie? Ja bym poprosił tylko o broń. No i masz na mnie niebieski plecak, nie? Ale to masz własny też. I kurwa łatwo. Content na YouTube'a się robi. To jestem ja.
Kurwa.
Chłopaki, czy przynośne laboratorium się do czegoś przydaje?
Ja nie wiem.
Fioletowy item? W sensie?
Tak.
Do craftowania. I do oddania do questu.
Czego?
No kwatery raczej.
Okej.
I chyba apteczki fioletowej, ale to jest useless.
Kurwa, tylko jeden ten miałeś?
Co miałem jeden?
Strzykawek.
No, byłem zużyty. Moja brona powinna.
To przenośne laboratorium nie jest rzadkie. Zacząłem chodzić na drugą mapę, to często to znajduję.
O, to jest moja brona, czyli się ubrał we mnie śmieć.
Nie dziwię mu się nawet. <laughs> Takie to jebana broń. Dobrze, że mam dwie takie z tej mapy.
Ja już, stary, nie chcę z niczym innym grać.
Patrzcie na to. No,
To były moje gery. A nieważne. Już te niebieskie.
Tam, fioletowy jest.
No, mówiłem.
Kurwa!
Oj chuj.
Patrz.
<laughs>
Nie zapeszaj, nie zapeszaj.
Co za gówno.
Wszyscy w zniecierpliwieniu oglądają strema.
No kurwa, takie luty?
Te flaszetki chyba wyjebę, weźmie plecaki, co?
Ta, jebać flaszetki w sumie. No młody powinien ci kupić za to flaszetki.
Kozaco, co ja mu przyjmę?
Myślę, że zasada jednego przedmiotu na gracza mogłaby być dobra w tej sytuacji.
Interesują na razie niebieskie plecaki do wyniesienia.
Ja tylko plecak potrzebuję, bo nie mam, kurwa.
Kurwa, Voltic Brut.
Wyjeb tego fleczeta, voltaic, cyk.
Podajnik automatyczny sprzedać czy zostawić?
Dobra, starczy.
<laughs> Jak? Jeszcze raz?
Podajnik automatyczny, epicki.
Do quick drawów chyba jest.
Możesz mi to
Albo tych.
No to chuj.
oddać, wiesz? Na questa potrzebuję. <laughs>
A.
Jaki to jest item tak w ogóle? Jaki kolor?
Fioletowy.
Kurwa, nigdy to nie znalazłem. Nie wiem, gdzie to się respi. Muszę na necie sobie zobaczyć.
Czemu nie możesz tego podnieść? A, bo on waży 80, o kurwa.
No.
Chyba albo meda, albo fleszeta.
Jeszcze nic nie zmienia. A, ty, faktycznie zauważyłem. Masz rację. Kurwa, chujowe ammo teraz zebrałem. Już chuj, już nie wiem, co się dzieje.
Ja dużo lutów w głowie.
A przysypałem plecak, kurwa. Patrz, jakie gówno.
Ja pierdolę.
A to tak naprawdę jeden był koksem z super pancerzem, a reszta była taka normalna, taka jak my.
Ta, tak jak ja biegam czasem z tym fioletowym.
Już kurwa! Patrz, no nie wezmę.
No chuj, trzeba stąd wyjść jakoś.
No. Nie dać się zabić.
Nie wiem, którędy. Bałem się. Rozsypany. Ja pierdolę, tu się nie wycofam. Kurwa, nie, no tutaj mam flashbacki.
Oho. To jest na prawo jakby zeskoczył, to ci nic się nie stało.
Wolę nie testować, wiesz?
Nie, nic by ci się nie stało. I tak. Zatem już tu przejście.
Chuj, bieg na fawelę. Ale to tak mocno nie bije. W sensie ciężko jest się wcelować chłopa tym. Przez to nie jest takie efektywne.
No bo ma odrzut.
No ma duży odrzut.
A jakie to ma dodatki do broni?
Nie wiem.
To jest Piotrka pewnie, to chuja ma, a nie dodatki.
<laughs>
Ja jak ściągnę z swojego Voltaika dodatki, to przecież to recoila nie będzie miało.
Tu masz.
Ja mam niebieskie, kurwa.
Fioletowo-zielone. Nie jest tak źle.
Sobie ściągnę zero. Z tym też pobiegam. Ja, bo to po drugiej stronie wodospadu przecież jest kurwa czy inaczej.
Jest tam?
Ta, światełko widzisz, tylko uważaj, żeś się nie połamał, bo jakbyś wysoki.
I chuj, pa.
Uhuhuhuhu.
Wszedłem po to, żeby nie móc zejść. Ja jebę.
Nie wiem, czy chciałbym, żeby Krinkow przeżył, czy żeby zginął.
Tam trzeba obejść.
I tak byłby dobry content.
To po grzybach przecież możesz zejść. Czy chuj, co to jest? Jakieś kurze?
Ej, bo ci Iwak odleci.
Nie, zdążę, raczej. Tak.
Kurwa!
Już rozgrzewają do siebie silniki.
O!
Skacz, kurwa, <laughs> że ci wpadł.
<laughs>
A wiesz, że burza się jebła? <laughs> Ale kurwa
Ta, bo że już napierdala.
Łatwo.
na milimetry. Ja dupce. Paki wartość starsza.
144 tysiące, co?
<laughs> Tu, tu, tu.